Witam Was już w czwartym odcinku naszej serii przygód z Tarzanem. Tak, w dzisiejszym odcinku przechodzimy poziom słonie w trwodze i mam pewne obawy co do tego poziomu, ponieważ on się pewnie spełnią. Tak, to jest ten nieszczęsny poziom, nad którym pewnie spędzimy trochę czas, znaczy ja spędzę, a wy spędzicie oglądając, ponieważ zawsze miałam problem z tymi poziomami tego typu. Pierwszą sprawą jest to, że nigdy nie udało, znaczy tutaj zawsze, nie wiem, nie uda mi się pewnie zdobyć wszystkich, że tak powiem, wszystkich rzeczy. Jezu, no właśnie, o tym mówiłam. Po pierwsze, nie uda mi się pewnie zdobyć wszystkich, o kurczę, nie zdobyliśmy literki, no właśnie. Nie liczę, że w tych poziomach zdobędziemy i mapy, dobra. W ogóle nie liczę na to, że w tych poziomach tego typu zdobędziemy poziom premiowy. Nawet się tego nie spodziewam, wręcz jestem pewna, że nam się to nie uda. Dlatego nie za bardzo się tym przejmuję. Chociaż znając moje szczęście będzie tak, że po prostu nie zdobyłam tylko tamtych fragmentów i to będzie się tak za mną ciągło teraz. Tak, bo już jak widać mam prawie, znaczy no mam literki, większość oprócz jednej, tak samo mam z mapą. No ale cóż. Oni tutaj bardzo lubią we mnie wpadać zawsze w tych momentach i szczerze mówiąc bardzo mnie to irytuje, no ale cóż. Uznałam, że jeśli naprawdę długo będę failować i naprawdę długo nie będzie mi to szło, tak, w tak banalnej grze, to po prostu zrobię, że tak powiem, takie małe cięcie i po prostu wrócę do Was, jak już uda mi się tam przejść dalej, ale myślę, że nie będzie aż takiej potrzeby. Mam nadzieję, że po tylu latach już trochę lepiej mi będzie szło. Tak, i mam prawie wszystkie literki i prawie wszystkie fragmenty mapy oprócz jednego i jak tak skończę grę, to chyba, nie wiem, po prostu się wkurzę. O nie, ja nie pamiętam nigdy, gdzie oni się tutaj... Kurczę. Nigdy nie pamiętam potem, gdzie oni się tak jakby ze sobą zderzają i gdzie mnie tam tak jakby spychają i zawsze tam się zabijam.
No nie wiem, jesteśmy dopiero w tym momencie. O matko, dobra. Ale już wiem, dobra, nieważne. Już wiem, że w tym momencie muszę zejść całkowicie na tak jakby nasze prawo. Bo w innym tak jakby rezultacie te małpy mnie tam zgniotą. Ale nie wiem, jak to zrobić w tamtym momencie. Gdzie będziemy później, bo... Kurczę, uciekaj. Tak. No ale wydaje mi się, że nie będziecie na mnie aż tak źli, jak trochę poglądacie moje faile. Bo i tak mi się <laughs> wydaje, że ten odcinek byłby dość krótki, gdyby nie było tych faili. <laughs> Bo sam ten, tak jakby, nie wiem, ta ucieczka jest dosyć krótka. Ale wiadomo, lepiej by było, jakby nie było. Kurczę, oni mnie zgniotą zaraz. A! No właśnie. O Jezu. To nie jest wcale takie łatwe, naprawdę. I szczerze mówiąc, chyba za dużo się nie zmieniło, jeśli chodzi o te poziomy przez te parę ładnych lat. Uciekać na prawo, uciekać na... O, o. Z tego co widzę, to trochę kiepsko.
Nie staniesz się jednym z nas.
Okej, rozumiem.
Gotowe.
Czyli sobie po prostu musimy wczytać i przejść to od nowa. Dobra, i teraz tak myślę, że wydaje mi się, że ja po prostu zrobię cięcie i wrócę do Was, jak będę już w jakimś normalnym momencie. Także ja się z Wami chwilowo żegnam. Dobra, myślę, że mogę od tego momentu Was już przywitać ponownie, ponieważ jest to mniej więcej ten moment, w którym skończyliśmy. Tak, i jest ta różnica, że mamy wszystkie fragmenty mapy i prawie wszystkie litery, tak. Więc możliwe, że ten taki dosyć mega fail przyszedł nam nawet na dobre. O kurczę, kurczę, nie zdążyłam. Kurczę, wypadałoby, gdybym dała im się tutaj zabić, bo chcę naprawdę tą literę. Ale dobra, nie, zobaczymy jak to będzie. Najprawdopodobniej tutaj się skujemy. Więc i tak może nie być tak. No patrzcie, nawet nie. O kurczę, i mamy już ostatnią literkę i ten. To mogliśmy może się wrócić po tą literkę. No ale już dobra, trudno. Trudno, nie mamy literek wszystkich, a to chyba za literki jest tylko film, a za mapy jest mapa bonusowa. O ile się nie mylę.
Tak. Czyli tak, zapisujemy sobie teraz w kolejnym miejscu. I najprawdopodobniej będziemy mieć ten poziom premiowy. Tak, przejażdżka na bocianie. Nie pamiętam tego. A, dobra, już wiem, co to jest, tak. Jest to dość taki śmieszny poziom i szczerze mówiąc chyba wolę nawet go niż to pływanie, bo trochę więcej się w nim dzieje, jest taki trochę większy może wkład pracy i wysiłku. Kurczę. Dobra, zebraliśmy czas. Najprawdopodobniej nie zdążymy tego przejść w te 6 sekund, no chyba że zbierzemy teraz czas, ale muszę dogonić. O, dobra. I teraz, ale tutaj nie zebraliśmy teraz czasu, więc nie zdążymy niestety, no cóż. Nie udało się. Ale przynajmniej zdobyliśmy paręnaście monet, więc chyba nie ma aż tak źle, nie ma za bardzo na co aż tak narzekać. No, jeśli chodzi o jakość tego poziomu, no to nie jest on najlepszy, bo nie jest ona najlepsza, ponieważ mamy tylko 76%, a w następnym odcinku już Tarzan męski i zwycięski. O ile pamiętam dobrze, to już tutaj będziemy dorosłym Tarzanem, tak. Teraz będziemy dużym golasem, który lata i obnaża się w dżungli. Dobra. Także ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia. Czy tam, nie wiem, nocy, zależy kiedy to wrzucę. Tak, dobra. <laughs> Także ja się z wami żegnam, pozdrawiam was i pa.